Jest poniedziałek, dwudziestego trzeciego grudnia. Zapraszamy na wiadomości telewizji Imperium Gliwice.
W święta nie zapominajmy o potrzebujących. Gliwickie Koło Towarzystwa Pomocy Świętego Brata Alberta już po raz drugi zorganizowało wigilijne spotkanie dla bezdomnych i potrzebujących.
Wydaje mi się, że jest to konieczność, żeby nasze społeczeństwo lokalne okazywało taką solidarność z tymi, którzy sobie nie radzą i którzy potrzebują naszego wsparcia. Towarzystwo Brata Alberta w tym roku obchodziło dwudziestopięciolecie już istnienia i no, przykro mi, że dopiero po tych prawie dwudziestu trzech, czterech latach zaczęliśmy myśleć o wszystkich, nie tylko o tych, którzy przychodzą do naszych placówek, czyli znaleźli się tak naprawdę w najgorszej sytuacji, ale również i o tych, którzy owszem, jeszcze mają mieszkanie, jeszcze mają rodziny, ale już tak koniec z końcem nie za bardzo wiążą. Także cieszę się, że myślę, będzie około tych dwustu pięćdziesięciu, trzystu, a może i więcej osób.
W zeszłym roku na wigilijne spotkanie zorganizowane przez Towarzystwo Świętego Brata Alberta przyszło blisko trzysta osób. Podobnie jak na tegorocznej Wigilii, wszyscy mogli liczyć na ciepły posiłek i świąteczną paczkę. Informacje o wigilijnym spotkaniu przekazywał między innymi Ośrodek Pomocy Społecznej w Gliwicach.
W tym roku mamy już naprawdę trzysta pięćdziesiąt paczek przygotowanych i twierdzę, że jesteśmy lepiej przygotowani na większą ilość osób. Na pewno jest większa z dwóch powodów. Raz, że wcale społeczeństwo nasze nie bogaci się, owszem, statystycznie może tak, ale nie bogacimy się, ubożejemy, ale oprócz tego informacja o tym spotkaniu się chyba lepiej rozeszła, wobec czego mamy prawo podejrzewać, że będzie więcej osób. W tym roku to Zarząd Województwa Śląskiego udzielił dotacji temu przedsięwzięciu, dzięki któremu główną, główne danie, barszcz, karp, to zawdzięczamy dotującemu zarządowi, jak również świat, te paczki świąteczne.
W paczkach znalazły się między innymi środki higieniczne i słodycze. Niemniej ważne było jednak wspólne spotkanie, okazja, żeby w większym gronie złożyć sobie życzenia, zaśpiewać kolędy i albertyńskim zwyczajem przełamać się chlebem.
Raz, że tak jak Pan Jezus i to, jak mówił brat Albert, że trzeba być dobrym jak chleb, jak chleb, który leży na stole, z którego każdy może sobie ukroić kęs i nakarmić się tyle, ile chce.
Spokojnych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia, tego pokoju, tej radości mimo różnych życiowych doświadczeń, które przynosi Jezus Chrystus, nowonarodzone dziecię w Betlejem. Wszystkim wesołych świąt i dobrego nowego dwa tysiące czternastego roku. Szczęść Boże.
Katarzyna Magiera, Telewizja Imperium Gliwice.
Ostatni mecz w tym roku kalendarzowym już za nami. Emocje opadły, a przygotowania do świąt idą pełną parą. W wolnym od treningów czasie piłkarze Piasta Gliwice nie próżnują. W budynku klubowym zasiedli do stołu, aby pomalować bombki świąteczne, które zostały przekazane na aukcję na rzecz gliwickich domów dziecka. Organizatorem akcji była Fundacja Cała Naprzód.
W porozumieniu z Piastem Gliwice nasze stowarzyszenie Cała Naprzód zorganizowało akcję charytatywną, która polegała na tym, że piłkarze gliwickiego Piasta pomalowali bombki własnoręcznie, które te bombki wystawiliśmy na licytację. Jest duże zainteresowanie, ceny idą do góry, także miejmy nadzieję, że, że fajną kwotę uda się uzbierać, powiedzmy, na ten szczytny cel.
Ceny bombek były różne. Najdroższa namalowana została przez Dariusza Trele. Osiągnęła cenę sto pięćdziesiąt dwa złote i pięćdziesiąt groszy.
Pomysł wpadł do głowy, wspólne porozumienie. Piast nam, Piast nam powiedzmy, powiedzmy wypożyczył piłkarzy na ten, myśmy, myśmy przekazali materiały i wspólną akcją pomalowaliśmy.
Bombki były malowane z wielką starannością, fantazją i dokładnością. Były bardziej poważne, ale zdarzały się też te zabawne.
Z tego co widziałem, te bombki to chyba najładniejszą to i najbardziej się starał to Tomek Podgórski, bo namalował herb Piasta. Jest dosyć bardzo fajna ta, ta, ta bombka. Też bardzo ładną namalował Tom, e, Łukasz Krzycki. Jest, są to takie choinki z bombkami, no i jest, są, jest kilka bombek takich bardzo, bardzo śmiesznych.
Fundacja ma bardzo wiele pomysłów na akcje mające na celu pomoc potrzebującym. Organizatorzy zapewniają, że gliwiczanie na pewno jeszcze o nich usłyszą.
Mamy bardzo dużo pomysłów na przyszłe miesiące, od mniejszych akcji do większych. To wszystko życie okaże, powiedzmy, na razie nie chcę zapeszać, co będzie.
Jakub Lenartowicz, Telewizja Imperium, Gliwice.
Świąteczna atmosfera ogarnęła Gliwice. Tutejsi mali przedsiębiorcy zjednoczeni w spółdzielni zorganizowali wspólne świąteczne spotkanie, czyli slot shopkę.
Tak naprawdę jest to przestrzeń spotkań, ale spotkań trochę zaaranżowanych. Jest zaaranżowane dobre picie, kawa, dobra herbata, ciasta, są warsztaty od najmniejszych e, dzieci. Dada jest z nami poprzez warsztaty florystyczne, będzie e, linoryt, więc przeróżne artystyczne działania w duchu slotowym.
Są warsztaty, są warsztaty pani Kwiatkowskiej, są warsztaty Dady dla dzieci, zaraz będą warsztaty z linodruku robione przez Mirka. No jeszcze Basia robi warsztaty z plecenia palcami. A więc tak jakby, no takie głównie rękodzieło, tak jakby powiedzmy powrót może do takiego małego rzemiosła sprzed lat. To jest takie pospolite ruszenie, każdy tam robi to, co umie najlepiej tak naprawdę. Czyli my zajmujemy się z czajnikiem i z good cake'iem tutaj jakby podniebieniami. Jak ktoś umie robić warsztaty, no to Robi te warsztaty. No i oczywiście tak jakby to wszystko staramy się tak ułożyć, żeby, żeby tak jakby, no jak też jak najtaniej to wyszło, w sensie, żeby ludzie mogli mało zapłacić za kawę, herbatę, żeby warsztaty były darmowe.
Część slot shopki to są też jak co roku warsztaty dla dzieci. Robimy takie mm, bardzo oryginalne y, zawieszki na choinkę, ozdoby choinkowe. To jest taka świąteczna łamigłówka. Chodzi o to, żeby dzieci wymyśliły, jak złożyć te stworki tutaj, na przykład renifera, sowę, a potem pokolorowały.
Nasze dziecko majstruje i ma swoje ptaszki, renifery, choinki. To są ozdoby na choinkę, które zaraz sobie weźmiemy do domu i powiesimy, bo dzisiaj choinkę ubieramy.
Wieńc, wianki. Mama mi trochę pomaga. No, bardzo mi się spodobało, więc chcę zrobić drugi.
Zjedliśmy pyszne pierniczki i zrobiliśmy ozdoby choinkowe.
Wyjaśnimy to, co się
No jest niesamowita atmosfera, pyszne ciasta, znakomita kawa, no i znajomi, dobrzy znajomi.
Mamy pełen przekrój od rodzin z dziećmi, więc te najmłodsze, e, poprzez młodzież licealną, poprzez studentów, ale też poprzez osoby starsze, które e, no właśnie chcą mieć inne miejsce spotkania się i też może napicia się herbaty, zobaczenia, że coś się dzieje w mieście, co nie tylko jest w galerii handlowej.
W tym roku odbyła się czwarta edycja Slot Shopki. Spotkanie ma na celu nie tylko pokazanie gliwiczanom, co ciekawego można znaleźć w lokalach należących do spółdzielni, ale też integrację lokalnej społeczności i pokazanie, że przedświąteczny czas można spędzić inaczej niż w sklepach w pogoni za prezentami. Martyna Kolemba, Telewizja Imperium Gliwice.
Sylwestrowych imprez w Gliwicach nie zabraknie. Oprócz tych, które proponują gliwickie kluby, będzie też sztandarowa impreza zorganizowana przez miasto – Sylwester na Placu Krakowskim. Jak co roku będzie można podziwiać pokazy pirotechniczne.
Oczywiście będą fajerwerki, no to jest nieodłączna część tego typu wydarzeń i także Sylwestra, także jak najbardziej możemy liczyć na fajerwerki, będzie też na pewno co pooglądać.
Będzie też czego posłuchać. Zabawę sylwestrową na świeżym powietrzu rozpocznie Sibul, D J pochodzący z Pyskowic. Elektroniczna muzyka będzie towarzyszyć nam przez całą sylwestrową noc, bo gwiazdą gliwickiej imprezy będzie zespół Camp, który ma na swoim koncie współpracę z wieloma znanymi artystami, między innymi Moniką Brodką, czy występy na uznanych festiwalach w Polsce i za granicą.
Także zapraszamy na ten, tego Sylwestra z muzyką elektroniczną, na pewno zabawa będzie przednia. No liczymy oczywiście na, na frekwencję gliwiczan. Zresztą no, z każdym rokiem widzimy, że chętnych do tego, żeby przywitać nowy rok w gronie nie tylko najbliższych, nie tylko najbliższych przyjaciół, ale, ale też innych mieszkańców naszego miasta nigdy nie brakuje i, i zawsze, zawsze ta frekwencja nam dopisywała. Także myślę, że w tym roku będzie podobnie. Plac Krakowski jest, daje dużo miejsca, także zapraszamy serdecznie wszystkich, którzy chcieliby przywitać z nami nowy rok.
Zabawa sylwestrowa na Placu Krakowskim rozpocznie się o dwudziestej drugiej trzydzieści i potrwa do pierwszej w nocy. Katarzyna Magiera, Telewizja Imperium Gliwice.